Halo, witam! Sims dwa dzisiaj. Relaks, świetnie, tak na, na sam początek, idealnie. Gramy do wtorku i jakbym brzmiała, jakbym była chora, to się nie przejmujcie, bo y, jeszcze w sumie y, trochę jestem chora. <laughs> Tak się, tak się złożyło się. E, tak, studia, tak, ty, ty będziesz szedł? Nie, nie będziesz szedł jeszcze w tym odcinku. Dobrze, trudno. Wy się tam relaksujcie swobodnie, bezproblemowo. Ogólnie miałam tydzień przerwy od nagrywania, znaczy nagrałam sobie Sims cztery jak na razie, ale, ale byłam chora, wyobraźcie sobie. Jakbyście się zastanawiali, dlaczego byłam chora, to nie wiem, dlaczego byłam chora, ale na pewno pochorowałam się bardziej przez to, że byłam na live'ie ziemniaka całe szałowe pięć godzin. Także zapraszam do ziemniaka. Jezu, moje gardło, ale, ale, ale zaczyna umierać trochę. Ale to nic. No, zapraszam do ziemniaka ogólnie, bo, bo uważam, że, że live wyszedł fajnie. Przegląd otoczeń i takie tam. To, to jeszcze, jeszcze wiecie, to jest dzień przed tragedią, jeżeli chodzi o moje gardło. Także no, ja bardzo polecam. Super zabawa, super dziewczyny, w ogóle było fajnie i idźcie obczaić. A co my będziemy tutaj robić? Poza tym, że wy tam się, się no. To tak, ty możesz sprzedać obraz. Nie wiem, czy to jest obraz, ale tak, ty chcesz się zaprzyjaźnić z Franciszkiem. Myślę, że to jest pomysł super. Zmieniłam ci wreszcie nazwisko? Tak, oczywiście, że ci zmieniłam. Wreszcie Fabian Wielki, a nie Fabian Wielka. To się ceni. Tak, ty jesz, potem pójdziesz sobie spać. Wy się zajmujecie sobą. Najgorsze jest to, że Stefan to chyba w tym odcinku będzie umierał. Tak, tak wygląda, jakby miał zamiar. Jutro możemy jakieś, nie wiem, spotkanie rodzinne zrobić. Dobrze by było, żeby ktoś przyszedł. Co ty robisz? A, to ty malujesz. Jakie jest twoje hobby? Czy twoje hobby to malowanie może? Nie, twoje hobby to sport, jaka szkoda. Dobra, ale proszę pójść elegancko spać. Seb się żegna, Seb poszła. Telefon dzwoni. A czekaj, a weź młody wstań i weź odbierz. I jakiś typiarz dzwoni, którego nie znam, ale nie, nie może podejść do telefonu. Fabian, kto to był? Ty znasz w ogóle tego typiarza? Tak, tak nie wyglądasz, jakbyś go znał, no ale no dobra. Niech i będzie. Dziecko, wracaj do spania i widzimy się rano. Jezu, w ogóle Stefan jest uroczy, bo on tutaj ma pragnienia, żeby się z dwoma w sumie zięciami zaprzyjaźnić. Nie mam pojęcia, czy ci to wyjdzie, ale spróbować można. Na razie to wstawaj, mordo. Weź się tam poogarniaj. Ty. Ty byś chciała do toalety, to weź idź tutaj. Trzeba was poogarniać. Wy macie sobotę. Ojejku, ty chcesz z Marcelem porozmawiać przez telefon. To zaraz, to czekaj, zaraz ci to spełnimy, żaden problem. Czy to trzeba odetkać? Nie, to trzeba wyczyścić. Dobrze, możesz przy okazji wyczyścić. Ty sobie resztki weź. Dobra, każdy wie, co ma robić, elegancko. To tam poczekaj do momentu, aż Marcel się może nie obrazi za to, że będziemy do niego dzwonić. Co ty chcesz? Aha, ścielić łóżko. Dobra, ty się zajmujesz sobą. Ty możesz coś ugotować przynajmniej. Weź podaj jakieś omlety, coś tego. Ty jesteś głodny, ale się myjesz, dobrze. I ty dalej chcesz pozapraszać ludzi, dobrze, pozapraszasz ludzi zaraz. Ale to zaraz, czekaj, usiądź sobie. Halo, Urszula. Urszula, miałaś gotować. Podaj omlety. Jak to burczy w brzuchu? Nie ma burczy w brzuchu, zadzwoń. Dostawa. O Jezus, co tu się stało? Aha, zrobiłeś booty call i swoją dziewczynę zaprosiłeś. <laughs> Dobrze, niech będzie. Nie, żebym miała coś przeciwko w sumie. Dobra, jedzenie. Czy my tyle mamy? Mamy, dobra. Zamówienie, świetnie. Fabian, musisz brata tutaj puścić na to łóżko. <laughs> Się ważne dorosłe rzeczy będą działy, specjalnie po dziewczynę zadzwonił. Albo i nie, bo widzę, że dziewczyna zrezygnowała. No dobrze, Sidra, ale jak już jesteś? Chodź, opowiem ci dowcip, zrobię ci kocie ruchy jeszcze w międzyczasie. Urszula, zamówienie zaraz przyjedzie. Ale to czekaj, powoli, czekaj. To tak, ty, ty, ty przyblokowałaś samochodzik, który nie ma jak się przemieścić. Dobra, odbierz zamówienie, bo ty musisz ugotować coś wreszcie, kobieto. Dobrze, świetnie, idealnie. I zrób, błagam cię, te omlety wreszcie. Dobra, Stefan, zaproś ludzi, proszę, Stefan. Jest dziewiąta trzydzieści, to już idealny czas, żeby na przykład, nie wiem, zadzwonić do córki i zaprosić rodzinę. I tak na przykład wszystkich. Świetny pomysł, zaraz przyjdziemy. Idealnie, cieszę się. Dobra, teraz tak, młody. Zamiast malować, jak ty się strasznie uparłeś na tę sztalugę, ale zamiast malować, to może mógłbyś zadzwonić jeszcze po swojego kolegę i swojego kolegę też zaprosić. Jak już robimy bibę, to zróbmy bibę taką maksymalną. O, tak, super, wszyscy przyszli. Dobra, Stefan, chodź tu. Proszę powitać wszystkich, proszę zająć się swoimi córkami. Jezu, tak jak się przywitała. Franciszek nie posiada telefonu, no jest... Czy ja naprawdę dalej nie dałam tego telefonu tutaj? Dobrze, zrobimy to inaczej. Przywoływasz sąsiadów, uuu. Cześć Franciszek, wcale cię nie przywołałam teraz przed chwilą. Dobra, świetnie, zaprzyjaźnij się tutaj z kolegą, sobie tam spędźcie czas. Tak, ty liczę, że zjesz. Ty liczę, że w sumie też zjesz. Czy ktoś jest jeszcze głodny? Tacjan jest głodny, co to jest? Ściskam nieprzyjaźnie, a wy się przyjaźnicie chociaż? Tak, jesteście blisko, to chociaż... O, tak, przytul się tutaj, proszę bardzo. Ej, to w sumie fajne, że się tak jakoś kolegujecie bardziej. Jeszcze faktycznie po Marcela mógłbyś zadzwonić. Weź to zjedz i zadzwoń jeszcze po Marcela, żeby zrobić jeszcze większą bibę. Alo, zadzwoń Marcel. Marcel, najpierw z tobą pogadam, a potem zadzwonię i cię zaproszę. Miło cię widzieć, świetnie. A Urszula do pracy jedzie, no trudno. Ale weź powitaj Marcela, niech, niech tu się jeszcze większa biba zrobi. Tak, super. Jezu, w ogóle kocham tę rodzinę za to, że tu mogę pozapraszać pierdylion ludzi, wszyscy się dobrze bawią, wszyscy mają co robić, ja mogę to komentować, jeszcze tutaj dzieci w międzyczasie się zaczną bawić. O tak, zacznij do niego strzelać. Tak idealnie, jakby twój tata wcale nie był złodziejem, nie? <laughs> Jeszcze, o tak, jeszcze tutaj ktoś gra na pianinie, no w ogóle świetnie wszystko. Ta się poznaje z bratem bardziej. Dobrze, poznawaj się z bratem. Miejcie dobre relacje. Jezu drogi, co, co, dwie Zośki, w ogóle, jakie synchro oni mieli przez chwilę, Jezus. Kocham rozgrywkę w Sims dwa, nie? W ogóle mogłam imprezę urządzić, a nie tak ten. No tak, Laura jeszcze była na górze sama, w ogóle bez nikogo. To, to też jest całkiem ikoniczne. Dobra, ale weź tak na przykład zagadaj z tą Laurą, bo skoro wy się jakoś tak bardziej przyjaźnicie, to może można by kultywować jakoś te, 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 te przyjaźń. Co to, co to było? Całuje mnie? Dlaczego, dlaczego ona cię całuje? Halo, co to było za całowanie się? Nie, po, nie podoba mnie się to. Ja chciałam pogawędkę ci zrobić, a nie całuje mnie. Jakoś nie, wi- nie wyglądasz, jakbyś miał zdradę, a Sidra to tak nie wygląda, jakby była zazdrosna o tę Laurę. Aczkolwiek Nie wiem, czy mi się to podobało, czuję się trochę skonsternowana tym, co tu się stało. Wy w ogóle macie jakąkolwiek chemię ze sobą? Nie macie. No ale sobie tam pospędzaj czas, czekaj, Stefan. A tak, twoja żona poszła do pracy. Weź się jakoś, nie wiem, zostaw to, zostaw ten samochodzik, weź się z Mateuszem zaprzyjaźnij, skoro on tu jest. Ja tak średnio chyba chcę się z tobą dogadywać. No ale dobra, spróbuj chociaż. Halo, dogadaj się z nim. Proszę się zaprzyjaźnić tutaj, albo spróbować. Jezu, w ogóle fatalnie wam idzie jakoś. Jakie ty masz te relacje z Aleksandrą, młody w ogóle? Ty w ogóle się znasz z Aleksandrą? Tak trochę się znasz, ale tak słabo. Dobra, to też spoko, bo możecie sobie pogadać. Nieważne, Aleksandra wstała i wywalone ma. Jezu, w ogóle <laughs> jaka posiadówka się tu zrobiła nagle. Nie no, tak najbardziej to jestem w sumie ciekawa, kiedy ty będziesz umierać, bo to by było bardzo śmieszne, jakby to się zamieniło w twoją stypę. <laughs> Znaczy, wolałabym nie, ale im dłużej o tym myślę, to w sumie wolałabym tak, bo, bo w sumie, nie wiem, umierać w takim zacnym gronie, gdzie są sami bliscy, jest ich dużo, to w sumie nie jest taki, taki zły, głupi pomysł. Kto się z kimś, z kim przyjaźni i dlaczego nie ci, co powinni. Stefan, ty w ogóle powinieneś się z Mateuszem zaprzyjaźnić, ale widzę, twoje znajomości są coraz gorsze. Jezu, jak ty tańczysz przed, <laughs> przed tym Marcelem. Chrystusie, dobrze, zabawiaj, dowcip, weź mu jakiś dowcip opowiedz, nie wiem, popodziwiaj go, proszę, pogadaj z nim. Ty, no nie wiem, ee, łaskotki sobie zrób. O nie, ten, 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 o nie, o nie, ten prądem będzie walił. Kogo będziesz walić? Prądem w Sidrę, tak, oczywiście. Halo kolego, chcę z tobą pogadać. Może nie, nie przechwalaj się, to nigdy nie wychodzi dobrze. Weź jakoś tak ogólnie, pogadaj z nim. Zaprzyjaźnij się z kolegą tutaj. Dobra, ci rozmawiają, ci rozmawiają, dajemy radę, nie jest tak źle. Wy rozmawiacie, nawet się przyjaźnicie. Świetnie, cieszę się. Dobrze, skorzystaj z tego w takim razie. Za pamięci ja wezmę i cię dodam. Gdzie to jest? Dodałabym cię do friendzonu jakoś, bo wiem, że się da. Albo i nie, bo widzę, że masz rodzinny pocałunek, to nawet nie muszę cię dodawać do friendzonu. Dobra, to ja nie mam o co się martwić w ogóle. O Jezus. Yy, parki rozrywki. Traci trzydzieści tysięcy. <laughs> Jaka szkoda, że mieliśmy sto na koncie. No cóż, do zobaczenia. No tak, Mateusz sobie poszedł. Się zaprzyjaźniłeś z nim? Oczywiście, że nie. Dobra, Stefan, czy umierasz? Nie, jeszcze nie umierasz. Dobrze, to, to spoko, to jest, jeszcze nie umieraj w takim razie. O, siostry grają w szachy. Jezu, czy ty podałeś kotlety? Znaczy, no spoko, mo- mo- mogą być. Dobra, kto będzie chciał, to sobie weźmie. Ty sobie na przykład, nie wiem, zjedz. Przyjrzyj się sobie. Nie no, mordo, głodny jesteś. W ogóle macie tak szałowo dużo pieniędzy, że zastanawiam się, czy ciebie nie wysłać do pracy jakiejś. Tak by może fajnie było, ale mamy gazetę? Mamy gazetę. Weź poszukaj pracy. Ty byś chyba był taką osobą, która pójdzie do jakiejkolwiek sensownej. Bo zaraz zobaczymy, co jest. Oceanografia, dziennikarstwo, bibok. Ty byś poszedł do Biboka moim zdaniem, tylko po to, żeby właśnie trochę zarobić, więc wyślemy cię do Biboka.
Bo ty taki hajsowy sim i w ogóle, to tak, żeby wspomóc i gdzie ty niesiesz tę gazetę, może nie nieść tej gazety. No to trochę byś dorobił, trochę byś dopomógł i w ogóle fajnie by było. Dobra dziecko, ty to w ogóle śpiące jesteś, to ty się połóż. Ty. No ty świetnie sobie radzisz, gadasz i w ogóle jest fajnie, więc, więc jest spoko. Ja bym w ogóle najchętniej to cię na studia jeszcze wysłała, tylko no pójdziesz w przyszłej turze tak naprawdę dopiero, więc zobaczymy, jak to powychodzi. Jezu, chcę przyprowadzić kogoś tam. Nie, nikogo nie przyprowadzaj, zachowaj resztki na razie. I tak, ogarnij się i spać na przykład, bo jest późno. Stefan, tobie trzeba będzie zrobić tę stypę, bo mi się bardzo spodobał ten pomysł. Ja bardzo chcę urządzić ci stypę, że, żeby faktycznie bliscy byli w domu, kiedy będziesz umierać. No, wydaje mi się to urocze, fajne, miłe i takie zwieńczenie tego mimo wszystko życia. Skoro ty byłeś tą rodzinną osobą i zostawiłeś rodzinę po to, żeby mieć rodzinę i tak naprawdę mieć jeszcze więcej tej rodziny, to, to tak, to tak mi się wydaje, że to jest dobry pomysł. No ale na razie wszyscy poszli spać, także, także widzimy się rano. Dobra, Stefan, czy to dzisiaj? Jest szansa, że dzisiaj, ale w sumie nie ma pewności, że to dzisiaj. Dobrze, idź skorzystaj w takim razie. Chcesz poznać kogoś nowego z jakiegoś powodu, okej. Jezu, Tacjan, w ogóle jakiś taki... Jezus, no tak. Jaki ty zakochany w sobie jesteś w ogóle. No tak, tutaj jest to odbicie, tutaj rodzice, którzy robią pewne rzeczy, no cóż. Dobra, Tacjan, mordo, ale weź skorzystaj z toalety. Jak tam wyglądają twoje znajomości? No tak w klanie rodzinnym wy się trzymacie, widzę. Może byś gdzieś z Sidrą wyszedł, co ty na to? Weź zaproś na randkę Sidrę. No tak, nie możesz, bo tu misiek stoi, świetnie. Weź tego miśka, zadzwoń na randkę. Zaproś swoją dziewczynę na randkę do parceli publicznej. Nie mam pojęcia, gdzie ty możesz pójść, ale gdzieś bym chciała, żebyś poszedł. Czy ty pracujesz dzisiaj? O piętnastej, no to to musi być bardzo szybka randka, bo musisz pójść do roboty później. I gdzie my chcemy iść? Chodźmy do miejscówki koncertowej, tak, tak po prostu. Dlaczego by nie? Przestań ścielić to łóżko, idź, biegnij, już. Co? Przecież mam moda na to, żeby tak nie było, Jezus. Halo, dziewczyno moja, żono moja, serce moje. Czekaj, a jak pojadę na parcelę publiczną, to będzie, że ona przyjdzie, czy nie przyjdzie, skoro jest nigdy więcej do mnie nie dzwoń. Aż, aż jestem ciekawa, czy ona przyjdzie i będzie zła, czy, czy nie przyjdzie, czy, czy jak? Czuję się skonsternowana teraz. I co? I sam tu jesteś. No świetnie, no kryzys w związku macie, ale może, możesz powitać Mateusza, <laughs> ale... Sidra, mordo, dlaczego mi to robisz? Dobra, świetnie, to teraz zróbmy tak, że ty jednak wrócisz do domu, bo się okazało, że twoja dziewczyna cię wystawiła, a ona myśli, że, że to ty ją wystawiłeś, więc teraz macie kryzys w związku, wracasz do domu i trzeba będzie to wyjaśnić między wami. Halo, wracaj do domu. Trzeba do niej zadzwonić, trzeba to jakoś tam wiecie. Ale w ogóle jakie głupie, przecież ja normalnie mam moda, który sprawia, że ten czas czekania na randkę leci normalnie. Nigdy problemu nie było. No teraz Sidra po prostu się musiała uprzeć, stwierdzić, że, że problem będzie. No i co? I co ja mam z tym zrobić?
No Sidra! Gazetę nam ukradła jeszcze, Boże. Weź zadzwoń do tej Sidry. Weź przyjdź, no. O, jeszcze Naniella tutaj jest. W sumie dla Beki możesz się powitać, bo to zawsze śmieszne jest. Chodź Naniella, dzień dobry. Ale czekaj, Sidra. Sidra, kochanie, powitaj. Sidra, coś ty odwaliła tutaj. Halo. Kochanie, patrz, pocałuję cię. Zrobię ci gorące pocałunki, nie gniewaj się na mnie. Słuchaj, to jest ważne, żebyś nie była na mnie zła, bo... Bo źle odebrałaś to, że, że no taksówka się spóźniła, no. Wiecie, to jest ten motyw, kiedy, kiedy czekacie na autobus, jesteście spóźnieni, bo odjechał i wasza dziewczyna pyta, gdzie jesteś. Odpowiadacie, czekam na autobus. I, i ona pisze do was, no to, no to się pospiesz, a wy odpowiadacie, no będę czekał szybciej. <laughs> To, to jest dokładnie ten sam case tutaj. Także Sidra, no błagam cię, nie bądź, nie bądź na mnie zła. O patrz, popodziwiam cię. O, schlebiej przeproś. Nie, to, to przeproś będzie lepsze, wtedy cię mogę popodziwiać. To myślę, że jeszcze przed pracą zdążysz idealnie ją tam udobruchać jakoś tutaj. Ładnie, super, świetnie. Jeszcze w międzyczasie kocie ruchy możesz jej zrobić, o tak. Je- Jezu Chryste, no tak, al- ale ruchy normalnie, wow. Dobra, mordo, ale musisz coś zjeść przed tą pracą. Dobra, ty, ty się bawisz tym. Jezu, w ogóle to jest najlepszy prezent świata ten samochodzik. Ale tak, ty chyba się wybierasz do pracy, tak, dokładnie. Ty nie wiadomo, czy będziesz umierać, więc dobrze by było znowu zaprosić ludzi do nas do domu. Tak, tutaj Naniella sobie świetnie, świetnie się bawi. Dobra, Aleksandra, zaproś rodzinę ponownie, zapraszamy wszystkich. To jest ważne, żeby cały czas ktoś był w domu. W sumie możemy Astra w międzyczasie zaprosić. On pewnie nie przyjdzie, ale to czekaj. Warto spróbować. Cześć Aster, zaprośmy cię. Tak, twój psychoterapeuta zabronił ci. No, no cóż. Dzień dobry, powitaj wszystkich w takim razie. Dzień dobry, witam, że cieszę się, że przyszliście na mój pogrzeb, <laughs> który nie mam pojęcia, czy się odbędzie dzisiaj, ale jest taka szansa. Jezu, prysznic się popsuł. Nie bierz prysznica, napraw ten prysznic. No napraw ten prysznic, mordo. No tak, możesz, możesz z nimi potańczyć, weź tańcz. O, świetnie. No nie, jed- jednak wolisz się śmiać z nich, jak, jak oni tańczą. Dobrze, tańcz ten taniec połamaniec. Zacz, zacznij tę imprezę z tańcem połamańcem. O tak, świetnie. <laughs> Jakie antysynchro mają po prostu. Czy ty ją podziwiasz? Tak. A możesz z nią pogadać tak na przykład normalnie? O, pogawędkę sobie z nią zrób idealnie. Dobra, sprawdzamy, czy on będzie umierał teraz, czy, czy będzie umierał później. Bo wszystko, wszystko się może zdarzyć, gdy głowa pełna marzeń. No dawaj, dawaj Stefan. Będę za tobą tęsknić, bo jesteś słodziutkim bubusiem, ale to na przemowę to może poczekam, żeby zobaczyć, czy faktycznie będziesz umierać. Tak, ci się całują w ogóle, elegancko. No i co? Nie, to głowa pełna marzeń jeszcze, jeszcze potrzebuje dnia, także nie. Także jeszcze nie umierasz, więc możesz elegancko tutaj wrócić, wziąć kotlety. Ty do pracy poszedłeś i się cieszysz. Świetnie. Zarobiłeś trochę hajsu, wspomagasz rodzinę. Teraz możesz na przykład ćwiczyć. Możesz ćwiczyć? Nie, nie możesz ćwiczyć, bo jest zajęta. Możesz tańczyć? Weź potańcz. Tamte się leją w ogóle. O Jezus. One tak dosłownie się leją, nie myślałam, że aż tak. No tak, ta, ten swojej babie kibicuje. Świetnie, idealnie. Naniella to po prostu... <laughs> Nie myślałam, że potrzebuję takiego sima w swoim życiu, ale chyba, chyba potrzebowałam takiego sima w swoim życiu. No, kto wygra? Kto wygra, dziewczyny? Dawać. Halo.
Ona wygrała, świetnie. A czy jesteś w stanie na przykład, yy, czekaj, chluśnij ze szklanki za to, że pobiła ci dziewczynę, halo. No chluśnij ją ze, ze szklanki. Proszę bardzo, to za to, że pobiłaś mi dziewczynę. Co z tego, że jesteś jej ciotką, nie obchodzi mnie to. Pobiłaś mi dziewczynę, to, tylko to się teraz liczy. Dobra, weź tam skorzystaj z toalety, jakoś zajmij się sobą, chłopie. W jakim wy stanie jesteście ludzie? Jezu, w ogóle jesteś w tragicznym stanie. Pięć minut was zostawić, bo patrzyłam, czy Stefan będzie umierał i od razu wszyscy wyglądacie, jakbyście mieli zaraz umierać. Zjedz sobie coś, ty też sobie idź coś zjedz. Dobra, Stefan. Stefan, to ty byś mógł skorzystać i na przykład, no nie wiem, skończyć naprawiać ten, ten prysznic? Czemu on dalej przecieka? Halo prysznic, dlaczego przeciekasz? Weź zmyj podłogę, to będzie dalej przeciekać? Czy on tak, on tak ma? Nie, on tak ma chyba. Dobra, ty idziesz spać, dobrze. Ty byś się chętnie dokładnie wyzabawował. Jezu, w ogóle ty masz naprawdę takie kocie ruchy, że <laughs> uwielbiam cię, Tacjan, nie zmieniaj się, jesteś idealny. No ale dobra, mógłbyś pójść spać. Tym, to twoją potrzebą zabawy się zajmiemy później. Urszula wróciła z pracy, świetnie, ty możesz skorzystać z toalety też. Proszę bardzo, Urszula. Zapraszam, dziękuję, do widzenia, cześć, tak, super, pa, pa. Do widzenia wszystkim. <laughs> Idziemy spać i widzimy się rano. Tacjana, ty spać nie miałeś? Tak przypadkiem? Halo? No właśnie, dzięki. To pa. Jezu, Sidra. Dobra, chodź tu, podnieś, posprzątaj, bo to zaraz robaki się zalęgną. Zaraz pójdziesz spać z powrotem. Weź przy okazji się ogarnij i możesz iść spać. Sidra się uparła, że niby nie jest zła, ale w sumie to jest zła. Ach, te baby po prostu. Dobra, część ludzi wstaje, to tą częścią, która wstaje, się zajmijmy trochę bardziej. Znowu ci trzeba będzie ludzi pozapraszać, mordo. Jezus! Dlaczego mi to robisz, kochanie? Dlaczego taka jesteś? Dobra, Tacjan to się tam wyśpi, ty sobie tam... O, catch, dobrze, świetnie. Ale weź podnieś śmietnik, posprzątaj i inne tego typu rzeczy zrób, bo Sidra to się strasznie uparła na to, że, że będzie nam teraz wywalać śmietnik, bo nie przyszliśmy na spotkanie, bo nam się taksówka spóźniła. No naprawdę bardzo wielka zbrodnia. Dobra, ty idziesz. Zastanawiam się, czy, jak naprawić ten prysznic, bo on jest w sumie naprawiony, ale nie jest, więc weź pomajsterkuj. Może liczę, że on się zepsuje, dokładnie, i teraz będzie się dało go naprawić. I on się teraz dokładnie, uuu, patrzcie jaka mądra jestem. Żeby coś naprawić, trzeba coś zepsuć, żeby móc to zresetować, żeby się naprawiło, jak to będzie się naprawiać. O tak. Dobra, ale Urszula jest sama w domu. Czy Urszula mogłaby pozapraszać ludzi? Z kim ty się przyjaźnisz? No w sumie z Luną się przyjaźnisz też. Czekaj, zadzwoń. Zróbmy tak, zadzwoń do babci, zaprośmy rodzinę, reszta zostanie w domu. Dobra, pozapraszamy później znowu ludzi. Jeszcze Lunę byś mogła zaprosić. Nie wiem, czy Luna w pracy nie będzie. Dokładnie, ona jest w pracy do siedemnastej. No ale dobra, powitaj Mateusza, powitaj Balbinę. Zobaczymy jak Aleksandra i, i tak dalej. Ty jak pracujesz? Ty masz dzisiaj wolne, dobrze. I kogoś tam przyprowadzasz, a czy jesteś w stanie Tę osobę na przykład y, pożegnać, żeby nam tutaj nie łaziła, bo akurat ona nie jest za bardzo mile widziana, ale weź sobie tam lekcję, odrób i w ogóle. W sumie możesz zadzwonić przy okazji i zaprosić rodzinę twojej dziołchy. A jeszcze Marcela możesz przy okazji zaprosić, on też jest zawsze mile widziany. Zadzwoń tutaj, zaproś rodzinę, z Aleksandrą, zadzwoń. A Aleksandra pewnie jest w pracy, no cóż, ty. Zaproś rodzinę, wszyscy poza, poza Naniellą. Bo Naniella średnio jest mile widziana, dobra, tak tu, pyk. Dobra, powi- powitaj Laurę jeszcze. Halo, Laurę powitaj. Możesz Laurę powitaj? Aster przyszedł, tak, dobrze. Estellę powitaj przy okazji. Czy ty się znasz ze Stellą? Znasz się ze Stellą, dobrze, to przy okazji popowituj ludzi. Ja ci lekcję wniosę do środka, mogę? Mogę. No tak, teraz to ściskasz mnie, tak? Teraz to mnie ściskasz, kochanie. Tak, taka to jesteś. Dobra, przyłącz się do oglądania filmu w takim razie. Niech wszyscy świetnie spędzają czas, jako wspaniała podwójna rodzina połączona. Jest w ogóle jak, jaka biba, ile ludzi. Ja się cieszę, że w sumie jest Laura razem z Astrem wreszcie w tym domu. Mimo tego, że obydwoje są jako goście, to, to jakoś, jakoś mnie to cieszy, bo jest to miłe, że są obydwoje. Dobra, Fabian, dawaj tę lekcję do środka. Gdybyś mógł na przykład skorzystać z toalety i odrobić lekcję. Co tu jest? Podziwiam mnie Mateusz. Nie no, może bez przesady. Możesz się też przyłączyć do oglądania tutaj. Czekamy na Stefana cały czas. Stefan, chodź. O, możesz na przykład właśnie pogadać, pomachaj tutaj. O, proszę. Możesz pozabawiać tutaj naszego Astra, jakiś dowcip mu opowiedzieć. Jakoś tak faktycznie pospędzaj czas z tymi ludźmi. O, żona może cię na przykład pocałować, chodź gorące pocałunki jakieś zrobić. Stefan, zostaw samochód. No, świetnie, tak. To, to jest ważne, żeby pocałować swoją żonę. Dowcip możesz też opowiedzieć tutaj Marcelowi. O, rozpocznij taniec połamanie. Ciekawe, czy ktoś się dołączy. O, Marcel się dołączył, Fabian się dołączył, świetnie. I co, zaraz zobaczymy, czy będziesz umierać. No, dawaj, dawaj, Stefan. Umierasz? <laughs> Tak, umierasz. No cóż, Stefan, przeżyliśmy razem piękne chwile. Bardzo się cieszę, że ostatecznie związałam cię z Urszulą i, i co? Jest mi w sumie przykro, że umierasz, mimo że tak czekałam na to, że będziesz umierać, ale no tu jest tyle ludzi, że cieszę się, że chociaż jakoś tak, no nie wiem, umierasz w gronie bliskich ludzi, że nie jesteś sam samotny, że, że jednak, wiesz, jednak jest tu bardzo dużo ludzi, które cię kochało, którym zależało na tobie. Córka płacze za tobą. Szkoda, że Aleksandry nie było, bo, bo w pracy była niestety. No ale Laura ostatecznie też tutaj była. No cóż, spoczywaj w spokoju, Stefanie. Możemy zrobić jakąś kolację na stypę? Czekaj, weź podaj obiad. Co możemy podać? Tak, zupa na pocieszenie babuni. O nie, to nabiera nowego kontekstu teraz przy tym pogrzebie. Chodź, Urszula, podaj zupę na pocieszenie babuni. No cóż, no, no trzeba, trzeba pocieszyć tych smutnych ludzi tutaj. Zaproś do, do stołu wszyscy. Pro, proszę zaprosić wszystkich do stołu, dziękuję. To, to niech, niech wszyscy sobie tam wezmą zupę na pocieszenie, smutni, smutni ludzie. To, to, to dobra stypa, nie? <laughs> Ale miło, że jest Marcel też tutaj, kurde, że jakoś tak wyszło mi to w miarę, że, że poprzychodziły te osoby te z zaprzyjaźnionej rodziny, typu jest Estella, która pewnie najmniej wie, co tu się dzieje, ale że no są te bliskie osoby typu Balbina, jest ten Mateusz, z którym nie udało się ostatecznie zaprzyjaźnić. Jest Laura, tutaj Aster jakoś taki wyautowany sam myśli nad tym, że i, i, i Beka, że, że, że teść mu przyszły zmarł. Znaczy ty masz pryszcza, tak, ty masz pryszcza centralnie na środku czoła. No, ale, ale stypa jest, Urszula smutna sama stoi nad tym nagrobkiem. Sidra gra smutne tutaj utwory w międzyczasie, no, no cóż. Dobra, mordo, jak ty skończyłeś, to weź odrób lekcję. Czy ty się znasz z Astrem? Jakoś tak, no trochę się znasz, nie jest tak źle. No dobra. No Fabian sobie ząbkę jeszcze weźmie na pocieszenie. Tak to jest, tak to bywa. W rodzinie wielki, wielka nigdy nie, nie może być idealnie, ale zawsze jest do pewnego stopnia uroczo. Dobra, dziecko, ty jesteś zmęczony, weź idź spać. Te jak tutaj gadają słodko uroczo same. Jezu, jakie to jest przeurocze, że one sobie siadły, żeby pogadać. Boże. Jezu, kocham Simsy. Dobra, przestańcie jeździć tym samochodem dookoła Stefana, bo to się w końcu źle skończy. Weź idź spać. Ty, ty gadasz tutaj z Balbiną. W sumie, w sumie spoko, że gadasz. Wy się przyjaźnicie nawet. Dobra, ale czekaj. Weź jakoś może pogadaj z tym, z tym Astrem. Czekaj, czekaj, czekaj. Jakie to są twoje relacje z Laurą? No takie neutralne, ale lepsze niż na samym początku były. To faktycznie z Astrem też możesz pogadać sobie jeszcze, żeby się poznać trochę. Jak to ma być chłopak Laury i w ogóle, to, to przynajmniej, żeby jakoś tak zacieśnić te więzy rodzinne, nie? Że jakoś tam się trzymacie, czy coś tam, trochę się poznać, trochę się tego. Całkiem nieźle wam idzie. No ale dobra, no i idź spać w takim razie. Nasi simowie w łóżkach, impreza trwa dalej bez nas, no jest klasycznie. No ale co, no niedługo będziemy kończyć tę imprezę. W ogóle został nam jeden dzień do rozegrania, czaicie? Matko. Dobra, Urszula wstała, można by cię ogarnąć, można by wannę naprawić przy okazji, bo popsułaś wannę. No dawaj, napraw tę wannę, no nie, nie bądź tak, no napraw tę wannę, no. Elegancko. No i w sumie tego Stefana trzeba by przenieść, nie? Przenieść na grobek, no, no cóż, no. Pa, Stefan. Jezu, on specjalnie do Laury macha! Boże, jakie to jest urocze! Pa, Laura, pa, córeczko. Boże, ale, ale mi się przykro zrobiło, matko. Ej, to jest smutne, znaczy na swój sposób to jest urocze, jakby do samego końca, mimo że nie wziął tej córki ze sobą, nie zamieszkała tutaj, musiała tam z tą matką mieszkać, to jednak mieli tę relację dobrą ze sobą. Zapraszasz mnie na noc, ale nie dajesz mi spać, wychodzę. No ale to, ale to ty dzwonisz, no. Łóżka były dwa, snu nie było żadnego. Dobra, Tacjan, weź sobie jakoś, nie wiem, tacę serów. Tacjan, tacę weź, świetnie. Dobra, coś tam zjadłeś przed tą szkołą. Ty, ty jesteś w gorszym stanie. Jezu, czemu ty jesteś taki zmęczony, Fabian? Dobra, ja nie mam żadnych pytań w takim razie. Urszula sobie gazetę czyta, zabawy i gry, no świetnie.
Ale dobra, weź posprzątaj w tym mieszkaniu, coś tam powynoś, coś tam oddaj na makulaturę, to też oddaj na makulaturę, śmieci wynieś, no takie sprzątanie domowe i w ogóle. No a co no, ja będę się powoli żegnać w takim razie. Przy okazji możemy Lunę zaprosić jeszcze, bo ona też jest wdową, więc sobie spędzisz czasu trochę z Luną, która pewnie jest w pracy, znając życie. Nieważne, odebrała, dobra, to nie, zaproś Lunę. Ja będę pitolić i gadać i w ogóle, ale ty zadzwonisz po Lunę i w ogóle. <laughs> No nie! No nie, ona centralnie dopiero do pracy pojechała, Boże, ale misklik. Dobra, nieważne, zap- zapłać rachunki. To, to ja będę pitolić, jak ty będziesz płacić rachunki. Chciałam powiedzieć, że bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka i w ogóle was uwielbiam i w ogóle bardzo dziękuję, że jesteście, bardzo się cieszę, że wam się podoba ta seria, a no, no jak się nie podoba, to jest mi przykro, no ale domyślam się, że jeżeli wam się nie podoba, to nie oglądacie. <laughs> Ale no, no mówię, dziękuję, że tu jesteście, dziękuję, że Balbina Langerak tutaj przyszła, nowa postać u nas w serii. Co będziemy robić w przyszłym odcinku? W przyszłym odcinku prawdopodobnie będziemy grać u Marcela, wreszcie się dowiemy, co się z nim stało. Wreszcie wam powyjaśniam przede wszystkim te dylematy, kto gdzie mieszka i dlaczego, bo, bo Marcel no mieszka, mieszka już w nowym miejscu, jest wprowadzony, trzeba będzie do niego wprowadzić jego, jego dziewczynę. No ale co no, tak to wygląda. Czekamy, aż dzieciaki wrócą ze szkoły. Dajcie znać, co myślicie o pogrzebie naszego Stefana, który był głównym motywem tego odcinka, jakoś tak wyszło. Czajcie, że ja nigdy nie robiłam stypy w Simsach? Nigdy. Pierwszy raz zrobiłam i nawet całkiem mi się podobało i muszę się zastanowić nad tym, czy nie robić tak częściej, bo to w sumie jest całkiem zabawne. Dobra, odrabiaj i jedź do pracy. Świetnie. Świetna zabawa, polecam. Dobra, weź ją wyproś, bo zaraz się przywiążę do niej za bardzo. Proszę wyprosić tutaj, dzięki. Młodsze dziecko, dzień dobry. Odrób le- nie, nie, nie odrób lekcji, bo ty, ty spać musisz. Dobrze, to te lekcje jakoś tak ci chamsko położę na środku, żebym wiedziała, że one są. A ty, ty idź spać, bo tak to, tak to w życiu bywa niestety. No ale co no, będziemy chyba kończyć, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Tacjan dostał awans. To tym bardziej myślę, że to jest dobry moment, żeby kończyć. Także, także co no? Halo, żegnam i do następnego. To pa!